Witajcie kochani! W tym odcinku przyjechaliśmy specjalnie do Warszawy na prestiżowy turniej szachowy Superbet Rapid and Blitz. W ramach tego wydarzenia organizowane są różne szachowe aktywności, w których dzisiaj będziemy brali udział. Chodźcie ze mną! Roi się tutaj generalnie od szachowych osobistości. Tutaj mamy Pateca, z którym przed chwilą zrobiliśmy sobie foteczkę. Tam stoi Szachmajk i wszyscy zaraz będą grali na tej szachownicy partyjki. Okoliczności przyrody wspaniałe, bo jesteśmy tuż pod Pałacem Kultury. Tutaj jest Hard Rock i tu Złote Tarasy i dzieje się to w samym centrum stolicy. Ogólnie nie jesteśmy tutaj zdecydowanie najważniejszymi szachowymi osobowościami, ale i tak podchodzicie po zdjęcia i jest super. Czekam, aż wszystko się zacznie. Partie miały się zacząć około 11, jest już która? Z 11:05. Sprawdzenie, ustawienie bierek i zegarów i rozpoczynamy rundę pierwszą. Właśnie się dowiedziałam, że jednak też mogę być przewidziana w rozgrywkach.
Będziesz grać.
No ja właśnie, Michał mnie tu wkręcił i prawdopodobnie też będę grać. Czuję się średnio gotowa.
Gracie w składach, pójdzie na niego, że on nie umie grać.
Dokładnie tak.
Nie zgłaszaj się. Nie zgłaszaj się.
Losowanie kto jakimi?
Analizuję.
Czerwona minuta, białe 2 minuty.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I tutaj chłopacy zaprosili do gry widzów. Wojtek oczywiście poczuł się zaproszony.
But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
A Wojtek coraz bliżej.
Do the right thing, so get a good job, don't slack off.
Jak śledzicie mojego TikToka, to pewnie wiecie, ale kiedyś byłam na Mistrzostwach Świata w szachach bieganych i finał był rozgrywany właśnie na takiej dużej szachownicy i trzeba było obiec całą i dopiero wcisnąć zegar, także tu i tak mają łatwo.
Zaraz Wojtek, czy uda mu się odratować sytuację na tej szachownicy?
Wake up every morning, make a good impression on your boss.
Wojt wkracza do akcji. Strategia już obmyślona, widzę to po nim. Pioneczek, agresywny pioneczek. <laughs> Wojtek, czy jesteś zadowolony ze swojego ruchu?
Tak mi się wydaje, ale mogłaś nagrać, bo już nie wiem, co się tam potem stało.
O matko.
I w tym momencie jako przedstawicielka szachowej strony TikToka do gry cała na biało wkroczyłam ja. Z Olą i Patecem wszystko szybko rozstawiliśmy i zaczęliśmy grać. Po stronie białych stanęli RandomBruce. Tak, jego ruchy czasami wzbudzały śmiech, ale ja tam się tylko cieszyłam, że nie moje. Bo musicie wiedzieć, że tego dnia jako niezbyt regularnie praktykująca szachistka ambicję miałam jedną – spierdzielić jak najmniej. No ale wracając do składów, po stronie białych zagrała też Ola i Bartek. Z kolei szeregi czerwonych zasiliła moja skromna osoba, Jakub Patecki aka Patec, no i oczywiście Michał Kanarkiewicz, głównodowodzący całego przedsięwzięcia. Nie powiem, trochę trzeba było pomyśleć.
Mam fajny ruch.
Mój szczery komentarz na gorąco.
No, fajny ruch.
Roszada jest zawsze bezpieczna.
Nie.
Wiesz, ile miałam opcji, żeby nie wpaść na ten ruch?
Na szczęście tego dnia moja intuicja podpowiadała mi nie najgorsze posunięcia i z pomocą widza w ostatnim ruchu udało nam się zamatować przeciwnika.
Jest.
Wciąż jednak byliśmy głodni wrażeń i rozegraliśmy jeszcze jedną partię z widzami.
Jeżeli pytacie o wrażenia, bo oczywiście, że pytacie, to bardzo mi się podobało. Uważam, że nie zrąbałam aż tak. Wojtek, co ty na ten temat uważasz?
Były takie spokojne ruchy.
Ale bezpieczne.
Tak.
Bez faili większych.
Tak, ale były też lekkie poddymienia.
No takie wiesz, no ale to dla kontentu wszystko. Wiadomo, że wiedziałam, jaki jest najlepszy ruch wtedy. Mam nadzieję, że Wojtek wszystko nagrał. Bardzo miło mi się grało. Dziękuję wszystkim za partię i lecimy teraz na oficjalne otwarcie.
No dobra, jeszcze chwilę pozbijaliśmy sobie z wami piątki i rzeczywiście się ewakuowaliśmy.
Bardzo nam się podobał ten event, ale totalnie się zgrzaliśmy. Tak dzisiaj świeci słońce.
Jest 25 stopni, a ja w czarnej koszuli.
I jest masakra, ja mam koszulę i sweter, więc w ogóle dramat. I jeszcze musiałam grać w szachy, więc wytężać mózg i mam tak przygrzaną głowę. Także kupiliśmy sobie zimne piciu i przyszliśmy się najeść.
Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? And these
Szczęśliwie dotarliśmy pod Muzeum Polin. W kwestii merytorycznej oddaję głos naszemu rezydentowi z Zaniemyśla. Wojtek, opowiedz, kto dzisiaj zaszczyci nas swoją obecnością?
No więc dzisiaj prawdopodobnie zobaczymy takie osobistości jak Magnus Carlsen, Magnus Carlsberg oczywiście.
Carlsberg. <laughs>
Prawdopodobnie zobaczymy także Richarda Rapporta. Możliwe, że zjawi się Gary Kasparow. Z polskiej ekipy będzie Jan Krzysztof Duda i Radosław Wojtaszek. Jeszcze kilku znanych, teraz nie pamiętam. Ale nie, jeszcze Anish Giri.
Ja nie pamiętam tylu nazwisk, w całym moim życiu nie spamiętałam.
Ktoś tam jeszcze. Takie generalnie topki.
Kogo najbardziej chciałbyś zobaczyć, z kim najbardziej chciałbyś foteczkę?
Z Magnusem Carlsbergiem.
times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed.
Poproszono mnie o udzielenie krótkiego wywiadu do kanału sportowego, także czekam tu w niecierpliwości, zaraz zostanę <laughs> wywołana do mikrofonu. Trochę się stresuję, bo o szachach nieszczególnie wiele mam do powiedzenia sensownego, ale mam nadzieję, że będą się odwoływać do moich osobistych doświadczeń, a nie techniki szachowej.
And I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Zdecydowanie jest to najbardziej prestiżowe szachowe wydarzenie, na jakim w życiu miałam okazję być, a byłam na Mistrzostwach Polski dziewczyn do lat 9, także wiecie, <laughs> poprzeczka wysoko postawiona. Tu wszędzie są jakieś szachowe wywiady i wszyscy się znają, a ja tutaj nie wiem w ogóle, kto kim jest, także... Panie już nas zapraszają na salę, na otwarcie, na konferencję, a Szachmajk Michał sobie na luzie w ogóle przeprowadza wywiady, jeszcze jest Pasiek w kolejce, jeszcze jestem ja, także chwilę sobie poczekamy. Pani już nas goni, że za 2 minuty zaczynamy, a tutaj kolejka.
Changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious.
Siedzimy już na widowni, Wojtek robi virila, musi się pofleksować oczywiście. Teraz będą wchodzić wszyscy szachiści i nie tylko. Pozujemy. Wojtek zastanawia się, o co spyta Carlsena, jak będzie miał okazję. Musisz po angielsku.
Why pro players don't play, I don't know, some unpredictable gambits like Danish Gambit on Pro Games.
Wymyśli i zapyta. O, zaczyna się.
And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah.
Jesteśmy po konferencji, Wojtkowi niestety nie udało się zadać pytania, a bardzo chciał zadać Magnusowi. A teraz będziemy podziwiać symultanę, w której zdaje się 26 osób będzie miało okazję zmierzyć się z top, top szachistami.
Krówki.
Ostatnie krówki się ostały. Już nie ma. Głód wiedzy zaspokajamy jedzonkiem.
Krem ze szparagów.
Krem ze szparagów. Dlatego jak...
No bo nie udało się niestety zadać pytania Carlsenowi, a chciałem, ale nie mogłem, przez 20 minut nie mogłem wymyślić jakie, bo miałem przygotowane o pokerze, ale to było pierwsze pytanie, które ktoś inny zadał.
Tak. Tak.
Więc zagrają w tej symultanie przeciwko naszym arcymistrzom Kuba Patecki. Dzień dobry, Kuba, cześć. Adrian Bieranowski. Tak, Adrian, ty już jesteś na Twitchu? Jak to się mówi, jesteś Twitcher? Streamer na Twitchu, okej, dobrze, ja jestem boomer z kolei, chciałbym się przedstawić. Bartek Rudecki, na szóstej szachownicy TikToker, 2,7 miliona obserwujących Janek Marciniak. Janek Błachowicz razem z nami, Janka nie muszę wam przedstawiać, wiecie doskonale, kim jest. Proponuję nie wciskać się przed niego w kolejkę po kawę, bo może oddać.
Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Od tych emocji spadł mi cukier.
Mistrzów naszego francuskiego mistrza również.
Potrzeba mi kolejnego bezika. Gdzie są beziki?
Jest też moment, żeby zagrać Damiana Mało na szachownicy numer 20.
Nie ma już. Zostały tylko serniczki. Chłopacy zaprosili nas do gry w szachy. Także Wojtek jako moja reprezentacja. I gramy na prestiżowej szachownicy podpisanej przez Pateca i inne.
Gramy obronę Alechina.
Ale nie zdradzaj.
No,
<laughs>
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Wojtek wraz z chłopakami jeszcze w szachy, a ja przyszłam sobie tutaj dograć, więc jak tutaj się wszystko skończy, bo z tego co pamiętam, to symultana to jest ostatnie, co się tutaj będzie działo, ale później zostaję jeszcze, żeby nagrać kilka TikToków z Szachmajkiem, także czekajcie.
potwierdzicy. Przypomnij, że jesteśmy dobrymi kolegami, a rozliczę się z tobą.
A wywiadów, których mu dzisiaj udzielałam, które też mogliście zobaczyć, z tego co wiem, będą na kanale sportowym i na kanale Szachmajka, także też możecie śledzić, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co mądrego miałam do powiedzenia.
Tobie powie, że zrobił jakiś tam błąd wśród was. Radku?
Tutaj jest też cały stolik giftów, są takie plakaty. Na pewno się poczęstuję jednym, <laughs> jak będziemy wychodzić. My tu jemy zupkę, a Szachmajk remisuje w symultanie. Jesteśmy pod wrażeniem. Michał Kanarkiewicz, oficjalna gratulacja na vlogu.
Siemaneczko, dzięki.
Remisista
Jest z nami
Tak, z arcymistrzami, z Carlsenem.
Jesteśmy pod wrażeniem. Między innymi.
Mam wpisane do CV. Do końca życia.
Tak, <laughs> tak.
To zostanie ze mną do końca życia. Na Wikipedię wrzucimy.
Dokładnie tak. Z nami wszystkimi.
Wrzucimy na Wikipedię.
Sala powoli już pustoszeje. Wojtek się skusił na herbatkę, co oznacza, że zaraz będziemy robić content i spylamy do domu.
Nie no.
Już mnie tak nogi bolą.
Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
I tak kończy się nasz dzisiejszy szachowy experience. Z plakatami zadowolona. Wracam do hotelu. Bardzo mi się podobało. Wojtek, jak tobie?
Bardzo.
Bardzo nam się podobało. Jakby ktoś miał kiedyś okazję, polecamy każdemu taki event.
Polecamy Magnusa Carlsena.
<laughs> Wojtek ma zdjęcia. Tu wrzucę. Jeśli film wam się spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Pa, pa!